Cześć. Dotychczasowe zapowiedzi w końcu się potwierdziły, tak jak to było obiecywane. W drugiej części września mieliśmy poznać odpowiedź dotyczącą crossplayu. No i okazuje się, że udało się dogadać z Microsoftem, udało się dogadać z Sony. Ta usługa też trafi na Stadię, będzie też na Macu, no i oczywiście na PC-tach, więc generalnie udało się doprowadzić do jakiegoś tam kompromisu, a na czym ten kompromis będzie polegał, to dowiecie się za chwilę, ale najpierw uporządkujmy jedną rzecz, bo trochę się zdziwiłem, jak gdzieś tam pojawiły się komentarze typu: ale gościu, co ty gadasz, przecież multiplayer to w 19 był. Tak, multiplayer w 19 był, ale zwróćmy uwagę na jedną rzecz. Multiplayer to jest kwestia oddzielna, a crossplay to jest troszeczkę inna kwestia. Otóż multiplayer jest to po prostu gra wieloosobowa. Gdzieś tam sobie na serwer wchodzi ileś tam osób i gra sobie w jakąś tam grę wspólnie, tak jak miało to miejsce właśnie w FS-ie 19. Natomiast crossplay to jest sprawa troszeczkę inna. Tutaj mamy tak jakby rozgrywkę multiplatformową, wieloplatformową, czyli mamy jedną grę, mamy jakiś tam serwer, do którego się łączymy, czy też hosta, który udostępnia tą grę i do niego dołączają, do tego hosta, do tej gry, którą udostępnia, dołączają gracze. Otóż polegać to będzie na tym, że będą teraz do tej gry mogli dołączyć gracze zarówno z PC-ta, z Maca, z PlayStation, z Xboxa i ze Stadii. Mówiąc tutaj o konsolach, oczywiście mam na myśli PlayStation 4, 5, Xboxy, Series X i S oraz One, czyli starsza generacja plus nowa generacja. Będzie to ze sobą niosło pewne ograniczenia, ale o tym za chwilę, więc słowem podsumowania crossplay daje nam możliwość grania wspólnego bez względu na to, na jakiej platformie gracie, czyli osoba grająca na PC będzie mogła grać z osobą na konsoli, odwrotnie, konsola będzie mogła grać z PC-tem. Wszystko zależy od tego, no, kto będzie hostem, kto będzie ten serwer stawiał i kto będzie tą rozgrywkę udostępniał. Więc to tak słowem wstępu odnośnie tego, o czym dalej będziemy mówić. Więc oczywiście na początku zaraz padnie pytanie, ale ile graczy? Otóż jeżeli hostowanie będzie odbywało się na PC-cie, czyli tak jakby gra zostanie postawiona na komputerze stacjonarnym, no to będziemy mogli sobie pograć tak do 16 graczy, jest taki limit, tak? Czyli 16 graczy to jest maks. Jeżeli hostowała będzie konsola, to będzie to do 6 graczy, natomiast jeżeli host będzie postawiony na Nitrado, czyli na serwerze, to tam będzie również do 16 graczy, bez względu na to, jakie platformy będą się tam pojawiały. I teraz pytanie, czy konsole będą mogły być hostem? Tak, za pośrednictwem Nitrado, tak samo jak na PC, konsole będą mogły hostować, oczywiście z tym ograniczeniem, o którym mówiłem wcześniej, do 6 graczy. Kolejne pytanie, które zostało przedstawione w tym blogu, bo w zasadzie ten blog składa się z takich pytań i odpowiedzi, które są dosyć oczywiste dla wszystkich graczy.
Czy będzie można dezaktywować crossplay, czyli tą rozgrywkę multiplatformową? Oczywiście no, takie pytania tutaj było obarczone tym, że Giants posiłkował się tym, że ktoś może obawiać się tego, że osoba grająca na klawiaturze i myszce będzie tak jakby lepsza, będzie lepiej ogarniała rozgrywkę niż osoba grająca na konsoli za pośrednictwem pada. Otóż i tak i nie, bo jak wiecie, też jest sporo osób, które na PC grają, na kierownicy grają, na padzie, więc tutaj akurat tą stronę bym nie szedł. Ta kwestia jest bardziej związana z FPS-ami, gdzie w cross-platformie spotykają się gracze PC-towi i gracze konsolowi i powiedzmy, no nie wiem, jedni chcą grać na klawiaturze i myszce, drudzy chcą grać na padzie i tutaj w FPS-ach jest duża różnica, aczkolwiek są znane przypadki, że gracze na padzie potrafią rozłożyć na łopatki tych grających za pośrednictwem klawiatury i myszki, aczkolwiek no, przewaga zazwyczaj jest jednostronna, a takie rzeczy załatwia się filtrami. Filtrami, które po prostu ustawiają to, czy macie ochotę grać z osobą, która gra na klawiaturze i myszce, czy też po prostu wolicie zagrać sobie tylko i wyłącznie z osobami, które grają na padzie. I tutaj taki filtr w cross-platformie też będzie po prostu do zastosowania. Będziecie mogli sobie wybrać po prostu platformę, z jakimi będziecie chcieli sobie pograć i ograniczyć sobie ten wybór serwerów do preferencji, jakie będą Wam odpowiadały. Kolejne pytanie to, czy zapisywanie będzie międzyplatformowe i czy w ogóle będzie możliwe. Otóż postępy w grze będzie zapisywał tylko host, więc tak jak to znacie, osoba, która stawia grę, która udostępnia innym, to tam właśnie będą zapisywane te postępy, czyli osoby dołączające będą tak jakby z tych postępów korzystały, czyli jeżeli zrobią jakąś tam pauzę w rozgrywce i dołączą, a w międzyczasie jakiś rozwój nastąpi i ten save zostanie zastąpiony, to oczywiście będą widziały ten save aktualny, nie ten, w którym uczestniczyli do tej pory, ale to jest chyba logiczne, jeżeli mówimy tutaj o sytuacji, gdzie gra jest udostępniana dla innych, no a przechowywana po prostu na tym, tak jakby save'ie, na tym zapisie, który jest udostępniony dla reszty. Teraz kwestia tego, jak będą wyglądały DLC i mody i jak te mody będą wpływały na tą rozgrywkę międzyplatformową, crossplayową. Otóż, jak wiecie, jakiś czas temu, dosyć chyba już dawno, pojawiała się taka informacja, że będzie taki przycisk dedykowany do pobrania wszystkich modów jednym kliknięciem. Otóż nie będzie dotyczył wszystkich platform, ale każdy gracz będzie musiał mieć zainstalowaną taką samą zawartość i mam tutaj na myśli wszelkiego rodzaju DLC albo mody, tak? Oczywiście host serwera, no to jest host serwera, czyli jeżeli host serwera będzie miał jakąś tam pulę zainstalowaną u siebie, to taką samą pulę identyczną będą musiały mieć osoby, które do tego serwera będą dołączały. Jeżeli nie będą mieli tej zawartości, jaką wymaga host, no to do takiej rozgrywki, do takiego serwera oczywiście nie będą mogli oni dołączyć. Użytkownicy konsol będą mogli dołączać do serwerów tylko z modami, które są dostępne na oficjalnym modhubie na konsolach, czyli osoba, dajmy na to PC-towiec, który udostępni Wam rozgrywkę, jeżeli gracie na konsolach, no to albo musicie się z nim dogadać, albo on musi zrobić to świadomie, żeby korzystał tylko i wyłącznie z modów dostępnych na ModHubie, ale z tą różnicą, że mają to być mody dostępne dla konsol, czyli zapomnijcie tutaj w tym momencie o wszelkiego rodzaju skryptach, które są dostępne na PC-cie za pośrednictwem ModHuba, bo zaznaczam, nie chodzi tutaj o wszystkie mody, które są na ModHubie, które są właśnie też czasami skryptami, a chodzi o mody na ModHubie, ale dostępne tak jakby na konsolach, czyli tutaj wypadkową wynikową tych modów ma być konsola, czyli krótko mówiąc, grasz na PC-cie, chcesz pograć z kimś na konsoli, ok, ale posługuj się tylko i wyłącznie modami z oficjalnego ModHuba, które dotyczą konsol, czyli musisz sobie to tak jakby odfiltrować właśnie po to, żeby osoba grająca na konsoli mogła dołączyć do twojej rozgrywki. W przeciwnym wypadku po prostu jeżeli te mody nie będą takie same, będzie jakaś tam rozbieżność, no to ta rozgrywka po prostu nie dojdzie do skutków, tak? Jeżeli chodzi o Stadię, no to na Stadia jest sytuacja troszeczkę inna, bo tam w ogóle nie może być aktywnych żadnych modów. Także no wydaje mi się, że to będzie bardzo mały procent, jak nie promil osób, które będą z tego korzystały. Ale dobra, przejdźmy do jeszcze jednej rzeczy. Jak sloty konsolowe wpłyną na multiplayer cross-platformowy? Jeżeli gracie na konsolach albo troszeczkę się orientujecie w temacie, no to musicie wiedzieć, że konsole posiadają sloty. Otóż jest to sytuacja, która wymuszona jest ze względu na architekturę konsolową i ograniczenia, które ta architektura ze sobą niesie. Starsze generacje miały mniej slotów, nowsze generacje konsol będą miały więcej slotów. Wypadkową tego będzie sytuacja, gdzie te sloty wszystkie będą musiały w tej rozgrywce cross-platformowej się spotkać, czyli platforma, która będzie hostingową platformą, ustala początkowy limit dostępnych slotów. Określa po prostu maksymalną liczbę maszyn, narzędzi i tego wszystkiego, co jest na serwerze. Jeżeli do tej gry, która jest udostępniona przez hosta, dołączy gracz z mniejszą ilością slotów, którą ma dostępnych na jego platformie, ustanowi on tym samym nowy limit slotów dla wszystkich pozostałych w oparciu o swoją platformę, czyli przekładając to na prosty język. Grasz na PC-cie, udostępniasz swoją grę osobie, która gra powiedzmy na PS4. W momencie, kiedy ta osoba na PS4 dołącza do rozgrywki, jej limity tak jakby są nadrzędne, tak? Czyli ustanawia on nowe zasady, jeżeli chodzi o serwer i tylko i wyłącznie tymi limitami się może kierować. I to jest dosyć logiczne, no bo ciężko tutaj teraz byłoby, żeby PC, który hostuje, miał nieograniczoną ilość slotów do rozgrywki, dołącza do niego PS4 z limitem i nagle PS4 ten limit nie obowiązuje, tak? Nagle magicznym sposobem znika. No nie, nie da się tak, bo to jest kwestia związana z ograniczeniami sprzętowymi. Jeszcze jest jedna sytuacja. Jeżeli serwer będzie miał zajętych więcej slotów niż obsługuje Twoja platforma, no to dołączenie do serwera nie będzie możliwe. Czyli to jest sytuacja, kiedy mamy tutaj konsolę starszej i nowszej generacji i różnią się pod względem ilości dostępnych slotów, czyli no gracze konsolowi muszą pamiętać, że ta ilość slotów, gdy grają ze znajomymi, używając konsoli innej generacji, tu będzie dosyć istotna. Czyli jeżeli ktoś gra na PS5, dajmy na to, i będzie miał większą pulę dostępnych slotów i będzie tą rozgrywkę udostępniał osobie, która gra na PS4, no to tutaj mamy pewną różnicę. Jeżeli nie osiągnie limitu slotów z PS4 i o tą rozgrywkę udostępni, to wszystko będzie ok, bo ta druga osoba dołączy. Natomiast jeżeli sam posiadając na PS5 większą pulę tych slotów przekroczy ten limit, który jest wyznaczony dla PS4, to niestety osoba z PS4 do jego rozgrywki już nie będzie mogła dołączyć. To są rzeczy, które są ograniczeniami, które mogą być denerwujące, ale są dosyć logiczne, tak? Nadrzędnego mamy tutaj peceta, no bo wiadomo, on tutaj będzie wyznaczał, że tak powiem, prym, jeżeli chodzi o rozgrywkę, ale dołączając na konsoli oczywiście jest to możliwe, tylko trzeba się liczyć z tym, że ograniczenia slotowe, no niestety, ale będą tutaj funkcjonowały. I teraz jak to będzie wszystko wyglądało w całości? No cóż, ciężko powiedzieć, jak będzie wyglądała kwestia optymalizacji, jak to będzie z hostowaniem, jak to będzie z płynnością. Wszystko będzie zależało od tego też pewnie, jakie łącza internetowe będą tutaj wchodziły w grę, bo jak wiadomo, to też jest dosyć ważne. Natomiast co do wydajności, no ciężko mi powiedzieć. Gra została zoptymalizowana. Mamy ukrywanie obiektów. To, co tutaj też kilka razy powtarzali, to że nadrzędną rolę, którą sobie tutaj tak jakby postawili na pierwszym miejscu, nadrzędną tą rolą to było po prostu FPS-y, tak? Czyli FPS-y tam się przewijały wiele razy w tych prezentacjach. Więc cóż, zobaczymy, jak to wszystko będzie dawało radę. Co jest jeszcze ciekawe, no to wiadomo, że po prostu dzięki tej cross-platformowości to znikną, można powiedzieć, podziały, ale nie tak do końca, bo jeżeli będą te ograniczenia slotów, no to to będzie kwestia, że tak powiem, dogadania się ludzi między sobą, którzy będą chcieli w tym uczestniczyć.
Bo ktoś, kto na przykład będzie na PC-cie i tą rozgrywkę udostępni, że tak powiem, totalnie dla wszystkich, bez względu na platformę, no to może nie być do końca zadowolony, że gra sobie gra, nagle ktoś dołącza i nagle jest ciach, jest, tak, pojawia się limit i koniec, nic więcej już nie może zrobić, bo osoba z konsoli, że tak powiem, troszeczkę zablokowała mu rozgrywkę, więc to będzie kwestia taka troszeczkę do dogadania się, podejrzewam, i do ustalenia zasad, jakie będą panowały na serwerach, ale wydaje mi się, że to jest kwestia, że tak powiem, dotarcia się, pewnie powstaną jakieś wątki na forum, gdzie będzie można, czy to na Discordzie, czy na forum Giants, gdzie będzie można sobie po prostu, że tak powiem, się dogadać, udostępnić zasady, kto jak, gdzie się dołącza i tak dalej, i tak dalej. To jest kwestia, wydaje mi się, do przeskoczenia i nie będzie rodziła tutaj jakichś tam wielkich problemów. Jeżeli chodzi o tą cross-platformowość, no to tak jak to było też już kilkukrotnie podkreślane i było to widać na materiałach, istotnym tutaj elementem będzie wygląd postaci, no bo żeby nie było ataku klonów na serwerach, no to pojawiły się w tym momencie duże możliwości, jeżeli chodzi o kreowanie swoich postaci, ale o tym za chwilę, jak będę pokazywał Wam nowe screeny, które zostały zaprezentowane na blogu, więc przejdźmy może teraz właśnie do tych screenów, bo tam też kilka ciekawostek jeszcze się pojawi. Mamy tutaj na dole pokazaną małą próbkę tego, jak będzie mogła wyglądać kreacja naszych postaci. Ten kreator zostanie rozbudowany. Tak jak wiecie, w 19 to było dosyć ograniczone, tam za wiele poza czapeczką, zmianą koloru koszuli, jakimiś drobnymi rzeczami nie można było wiele zrobić. Teraz, jak widać, mamy dosyć duży przekrój związany z, można powiedzieć, regionami, nacjami, kolorem skóry, charakterem ubioru itd., itd. Więc tu się w tej kwestii sporo zmieniło. Mamy nawet możliwość charakterystycznego wąsika, bródki, wszystko, co będziecie sobie chcieli zrobić, to no tutaj będzie dodawało spore możliwości i w rozgrywce na multiplayerze, w cross-platformowym wątku będzie to naprawdę no, dosyć istotne, żeby tych graczy sobie rozróżnić. Co dodatkowo tutaj zostało pokazane? Tutaj z tyłu możecie zobaczyć sobie John Deere'a 8R. Możecie sobie zobaczyć Fendta Black Beauty z tego, co wnioskuję po tych czarnych błotnikach i tej osłonie z przodu. No i tutaj z prawej strony nowy New Holland. Tutaj jest chyba T7, tak mi się wydaje. Więc słuchajcie, Cóż można jeszcze tu zobaczyć? Jest jeszcze pewna ciekawa rzecz, na którą nie wiem, czy zwróciliście <laughs> uwagę. Otóż zobaczcie, jak wyglądają tablice rejestracyjne tych pojazdów. Otóż tutaj z racji tego, że no John Deere jest w kolorze zielonym, macie na rejestracji Xboxa. Tutaj tak jakby na środku, gdzie jest ten czarny Fendt, macie PC Master, czyli <laughs> nawiązanie do PC Master Race. A tutaj z prawej strony z kolei macie oczywiście zaznaczone, że jest to w kolorze niebieskim PS4, tak? PS4, PS5, bo jest tutaj PS4 plus PS5. Także no tutaj przy PC jest napisane jako master, tutaj Xboxy to jest pokazanie, że po prostu to są dwie generacje i tak samo jest przy PS4 i PS5, więc taki mały, mały śmieszny smaczek, jeżeli chodzi o te tablice rejestracyjne oraz też jednocześnie pokaz tego, że one będą dynamiczne i w jakim stopniu będzie można je sobie modyfikować, a jednocześnie zawiera się to po prostu w całym charakterze udostępnienia tego screena, czyli że mamy te trzy postacie, mają one też różnokolorowe bluzy w kolorze, powiedzmy ubiór w kolorze zielonym dotyczący Xboxa i John Deere'a, kolor szary, jeżeli chodzi tutaj o dominujący kolor w Fendzie Black Beauty, no i niebieska bluza przy New Hollandzie, przy kolorze niebieskim charakterystycznym dla konsol PlayStation. Więc tak to wygląda w skrócie. Przejdźmy do kolejnego screena. No i na tym screenie możecie sobie zobaczyć francuską mapę. Nie trudno ją poznać, bo jeżeli chodzi o te zabudowania, o ten zamek, który tam jest, oraz o te balony, więc tutaj nie będzie problemu, żeby ją rozpoznawać. Jeżeli chodzi o ciągniki, no to New Holland z naczepą Claas. Ten Claas to jest chyba, jak dobrze kojarzę, to jest ten Claas z DLC z 19, ale nie wiem, mogę się mylić. Jest 6R chyba John Deere, no i wiadomo, Samasz, jeżeli chodzi o zgrabiarkę. Jedna rzecz mnie tutaj zastanawia, no prawdopodobnie jest tutaj pokazana rozgrywka na multiplayerze, ale jakimś takim dziwnym trafem się złożyło, że tych dwóch pracowników zarówno w Claasie, jak i w John Deere, no to tak wyglądają tak jakby tak samo, tak? Tutaj mamy taką koszulę i patrząc tak ogólnie na te postaci, to wyglądają one tak samo. Nie będę tutaj mówił, że mogło się tak zdarzyć, że to jeżdżą <laughs> pracownicy i losowo ich tak dobrało. Być może na multiplayerze ktoś po prostu uznał, że ubierze się tak samo i stworzy taką samą postać, ale to tak na marginesie, bo raczej ciężko byłoby w to uwierzyć, żeby coś takiego miało miejsce. Więc jeżeli chodzi o ten screen, no to cóż, tutaj ciężko powiedzieć, jak będą wyglądały tekstury i tak dalej, bo no to jest w takim oddaleniu, że niewiele tutaj widać. Jedyne, co się da zauważyć, to że no te rządki nie są już tak jak po tym zgrabieniu, nie są już tak idealne, tylko mają takie górki, dołki są trochę po bokach porozrywane, nie są takimi powiedzmy równymi, ułożonymi paskami w jakiś tam stożek, tylko po prostu tak widać, że po prostu one są tak w różny sposób trochę się zachowują. No i widoczne są też ślady tutaj w momencie, kiedy tutaj przejeżdża ta sieczkarnia razem z tym headerem, z tym podbieraczem do trawy, to tutaj od razu są widoczne te ślady z racji pewnie na wagę, jaką posiada, ale zobaczymy, jak to faktycznie z tymi śladami będzie. Kolejny screen, który został udostępniony, to jest w zasadzie cała mapa Elm Creek, czyli mapa USA. Ta rzecz, na którą też chciałbym zwrócić Waszą uwagę, to jest kształt pól, o której wiele razy już było mówione, no bo padały jakieś tam zarzuty przy tych pierwszych screenach, że ojej, bo ta mapa będzie cała okrągła i tak dalej. Zobaczcie, no jednak nie będzie cała okrągła, bo tu są przenajróżniejsze figury geometryczne, częściowo zaokrąglone, częściowe trapezy, jakieś tam kawałki trójkątów, kawałki wieloboków, no cuda się dzieją tutaj, jeżeli chodzi o te kształty pól. No i też pojawiają się pola owalne, więc naprawdę praca tutaj no, pomocników, pracowników, którzy będą wynajęci, musi zostać usprawniona i to dosyć znacznie, bo patrząc na kształty pól na przykład tutaj, które są w zasadzie no, praktycznie cały czas gdzieś tam zbliżone do owalu, no to tutaj będzie to wyzwanie, więc zobaczymy, w jaki sposób sobie oni będą z tym radzić. Co jest jeszcze ważne, żeby zauważyć tutaj? Otóż część z tych pól, które znajdują się tutaj, nie ma numeracji. Nie wiem, dlaczego tak się stało. Te pola gdzieś były takie dosyć charakterystyczne i widoczne na screenach, które gdzieś tam krążyły w okolicach Gamescomu czy FarmConu. Nie mam pojęcia, dlaczego tak się tutaj dzieje, czy te pola będzie można jakoś dostosować, czy z racji tego, że są na takim terenie oddzielnym, oddzielonym jeszcze rzeką, to tutaj nie będziemy mogli z nimi nic zrobić. Nie wiem, ciężko stwierdzić, ale to akurat no, zdążyłem zauważyć. Co jeszcze tutaj widzimy? Ano widzimy, że teraz pojawiają się dynamiczne pojazdy na mapie. Ta mapa oczywiście tutaj związana jest z multiplayerem. Widać też tutaj od razu kolorem zaznaczone są pola, które ten pomarańczowy gracz po prostu posiada oraz widać jego sprzęt, który ma w posiadaniu i widać też od razu, gdzie on jest, tak? Czyli mamy tu sytuację taką, że ktoś tam nie powie, że sobie gdzieś tam pojechał, no bo to od razu będzie na mapie widać, tak? To będzie można po prostu sobie podejrzeć. Sytuacja jest tutaj podobna, jeżeli zajrzycie do każdej innej części tej mapy, to będzie podobnie, czyli tam mieliśmy pomarańczowego gracza, tutaj mamy gracza znaczonego kolorem zielonym, tutaj mamy gdzieś na dole kolor fioletowy, a tutaj mamy jeszcze kolor pomarańczowy, czyli tutaj tak jakby od razu kolorami, jeżeli chodzi o numery pól, jak i też sprzęt, Jeżeli ustawimy sobie ten dany kolor zostanie przydzielony, no to to wszystko od razu na mapie jest bardzo dobrze widoczne. Jeszcze jedna rzecz, na którą chciałem zwrócić uwagę, to tutaj z boku jest taka zakładka, która jest nazwana Active Workers, czyli aktywni pracownicy, pomocnicy. Być może będzie to miało związek z AI Workers Menu, bo tutaj mamy tą zakładkę, która pokazuje, że jest to opcja, która pokazuje tych pracowników, czyli w momencie, kiedy jest to multiplayer, to tutaj pojawiają się no, gracze, którzy uczestniczą w rozgrywce. Natomiast w sytuacji, gdzie będziemy powiedzmy na singlu, to być może tutaj z boku będą wylistowani nasi pomocnicy oraz być może maszyny, w jakich siedzą, będzie można te maszyny, żeby nie ganiać ich gdzieś tam po mapce i nie szukać, to będzie można je pewnie z prawej strony tutaj sobie wybrać, kliknąć, podejrzeć, przenieść się do nich, nie wiem, zastopować, cokolwiek z nimi zrobić, bo skoro pojawia się tutaj na mapie na to miejsce, no to musi ono zostać wykorzystane, bo z lewej strony macie ten pasek do nawigacji, a z prawej strony jest taki no, zaciemniony obszar z fragmentem mapy w zasadzie, który już wykracza poza całą tą krawędź, ale jest na to miejsce, tak, więc no cóż, zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. No i jeszcze jeden screen pokazujący tutaj, jeżeli chodzi o obszary, tak, pokazane są obszary, które należą do danego gracza w sytuacji, gdy korzystamy z multiplayera. I co ciekawe, zobaczcie, że tamto miejsce, które było po prawej stronie, no musi zostać zagospodarowane, bo jesteśmy teraz już w innej zakładce, a tutaj nie ma tego wyszerzenia. Dodali tutaj gdzieś na górze tylko logo gry, a nie ma tutaj już żadnego napisu, czyli to nie będzie tak, że klikając między tą opcją, tą opcją i tą opcją, to tu w tym miejscu będzie pojawiała się powiedzmy nazwa, że nie wiem, że mapa czy ziemia, czy posiadana ziemia, a tutaj będzie, że pracownicy, a tu za chwilę, że będzie kalendarz. Nie, tak nie ma, czyli ewidentnie tutaj, jak widzicie, jest jakieś miejsce, które będzie przeznaczone na pracowników. Ok, słuchajcie, jeżeli chodzi o tą zapowiedź cross-platformową, to byłoby wszystko. Jutro czekają nas nowe maszyny z okazji piątku. Obstawiam, że pewnie pojawią się też te maszyny, które były widoczne teraz. O ile dobrze pamiętam, to chyba jutro też powinien pojawić się podcast, w którym pewnie dowiemy się jeszcze sporo rzeczy dotyczących tej rozgrywki multiplatformowej. Ok, ode mnie to byłoby tyle. Cześć.